Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa.
Cześć! Dziś porozmawiamy o czymś naprawdę ważnym. Zajmiemy się tematem niezwykle istotnym, fundamentalnym, a może nawet kluczowym. Omówimy sprawę, która może wpłynąć na wasze codzienne życie, relacje społeczne, a może nawet na waszą przyszłość w Polsce.
Tak, mamy na myśli śmieszki, żarty, anegdoty, kawały, czyli polski humor. Bo jeśli go nie rozumiesz, to możesz nie wiedzieć, czy ktoś właśnie cię komplementuje, czy obraża. Ждем тебя на занятии в Polish for Belarus, чтобы выучить польский с нуля до уровня носителя. А по промокоду ZUPA POMIDOROWA до восемнадцатого апреля ты получишь скидку пять процентов на любой групповой курс, который ты начнешь проходить в нашей школе. Все подробности ищите в описании.
Zupa pomidorowa.
Co ci przychodzi do głowy, kiedy słyszysz hasło polski humor?
Polskie komedie z lat dziewięćdziesiątych, epoka dresów, złotych łańcuchów, komórek rozmiarem z cegły, kaset.
Lata dziewięćdziesiąte w Polsce to czas transformacji, gdzie wszystko się zmieniało. I to widać w komediach. Nowe realia, kapitalizm, wolność, ale też bieda i kombinowanie. Wszystko to stało się idealnym materiałem na żarty.
Najbardziej kultowe filmy to Kiler albo Chłopaki nie płaczą, kojarzysz?
Kojarzę, ale nie bardzo się orientuję w temacie tak naprawdę. Ale znam osobę, która jest ekspertem w tej dziedzinie i chętnie nam o tym opowie.
No właśnie, nasi słuchacze i słuchaczki mogą nie wiedzieć, że Dawid specjalizuje się na cytowaniu klasyków polskiego kina, więc zapytajmy go.
Dlaczego bohaterowie polskich komedii lat dziewięćdziesiątych zawsze wpadają w kłopoty, których mogliby łatwo uniknąć, gdyby po prostu myśleli? Czy to była metafora dla całego społeczeństwa?
Jak to dlaczego? Przecież wpadanie w kłopoty to polska tradycja narodowa. Nie znacie przysłowia mądry Polak po szkodzie? Jakie ono miałoby sens, jakby Polacy myśleli wcześniej, przed szkodą? No wiadomo, nas charakteryzuje słomiany zapał, szeroki uśmiech i jak to mówią, coco jumbo i do przodu.
Czy Kiler to tak naprawdę dramat egzystencjalny o człowieku, który stracił kontrolę nad własnym życiem?
Myślę, że przeceniacie historię z Kilera. To historia o zwykłym Polaku. Polaku, który miał pecha nosić to samo nazwisko, co seryjny morderca. A jak wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach, a Polacy gardzą szczegółami. Więc skoro nazwisko się zgadzało, a który to człowiek, to już szczegóły. I każdy z nas, Polaków, przynajmniej raz w życiu coś takiego przeżył. Potem mówi się po prostu słynne polskie słowa. Głupio wyszło.
I jakoś stara się to naprawić. Albo nie. To właściwie różnie bywa.
W Chłopaki nie płaczą główny bohater przypadkowo wplątuje się w mafijne porachunki. Czy to oznacza, że w Polsce lat dziewięćdziesiątych każdy, kto nosił okulary i słuchał jazzu, miał pięćdziesiąt procent szansy na spotkanie z gangsterami?
Nie, myślę, że bardzo źle zrozumieliście tą komedię. To nie jest komedia właściwie, tylko dramat i opowiada o tym, jak dobry gangster, fajny gangster, dobrze ubrany gangster ginie z ręki złego, nieogarniętego jazzmana. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że ta komedia, czy ten właśnie dramat kończy się bardzo źle, bo jeden z gangsterów w ogóle postanawia pójść do szkoły muzycznej, postanawia zająć się muzyką. Wyobrażacie sobie gangstera, który zajmuje się muzyką? Przecież to jakaś sekta. Więc generalnie ten film opowiada o tym, jak źli jazzmeni przejmują kraj, a przecież każdy normalny Polak chce być gangsterem.
Czy polskie komedie lat dziewięćdziesiątych były zabawne, bo rzeczywiście były dobrze napisane? Czy dlatego, że wszystko inne w latach dziewięćdziesiątych było tak dziwne, że ludzie śmiali się dla zdrowia psychicznego?
Polacy bardzo dużo rzeczy robią dla zdrowia psychicznego, zazwyczaj bez sukcesu. Oczywiście żartuję. W tym całym naszym szaleństwie jest to światełko w tunelu, które zawsze nas wyciąga. I tym światełkiem jest właśnie śmiech. To, co najbardziej lubię, to właśnie to, że polski humor zdobywa świat. W sensie często spotykam się z sytuacją, że obcokrajowiec w ogóle nie był w stanie pomyśleć, że można tak żartować, tak się śmiać z samego z siebie, ze swojego kraju, z Polaków, a jednocześnie tak bardzo tę Polskę kochać i język polski. Także polecam gorąco i komedie z lat dziewięćdziesiątych, i te późniejsze, bo naprawdę warto je oglądać.
Dziękujemy bardzo, Dawidzie. Obiecuję, że w najbliższy weekend nadrobię zaległości i obejrzę Killera.
Jak wyglądała Polska w tamtych czasach, znamy z filmów, ale dziś to właśnie memy są kroniką naszych czasów.
Zgadza się. Kiedy coś ważnego dzieje się w Polsce i na świecie, pojawiają się tysiące memów. To taka nowoczesna komedia w wersji na szybko.
Polskie memy są specyficzne, ale bardzo trafne. Ten humor jest absurdalny i jednocześnie zawiera w sobie smutek egzystencjalny. Polacy potrafią się śmiać ze wszystkiego. W zasadzie dla nich nie ma tematów tabu.
O tak. Ile w polskim internecie jest memów z Janem Pawłem drugim?
No, coś w rodzaju Jan Paweł drugi patrzy z nieba i ocenia twój ostatni wybór życiowy.
Oprócz tego polityka w Polsce jest bardzo memogenna, bo politycy często dostarczają materiału do śmiechu.
I nawet mówi się, że opozycja przegrywa, bo nie umie w memy.
Faktycznie W Polsce politycy często przegrywają wizerunkowo, bo ich sztaby nie rozumieją internetu.
Polska polityka to jedno, ale prawdziwe memy rodzą się na parkingu pod Biedronką. Mam na myśli memy o Januszu i Grażynie, mistrzach życia codziennego.
Zaprosiliśmy dzisiaj do podcastu jeszcze jednego eksperta, to znaczy ekspertkę. Moniko, czy mogłabyś nam opowiedzieć?
Moniko, dlaczego Polacy się śmieją z memów o Januszu i Grażynie? Kto to w ogóle jest Janusz i Grażyna i co to znaczy januszować i grażynować? I czy te memy są obraźliwe?
Podobno każdy z nas jest Januszem albo Grażyną, bo każdy ma w sobie takie pewne januszyzmy i grażynizmy, czyli takie stereotypowe cechy czy zachowania Polaków, które są żenujące przede wszystkim. Żenujące to słowo klucz. Sprawdźcie sobie w słowniku, co znaczy żenujący i żenada, to będziecie wiedzieli, że nikt nie chce być żenujący, więc każdy ukrywa ten swój januszyzm, a to najlepiej zrobić przez co? No oczywiście przez nabijanie się, czy inaczej naśmiewanie się z innych Januszy. I tu od razu, od razu przechodzimy do pytania, dlaczego śmiejemy się z Januszy i Grażyn? No właśnie dlatego, że uważamy, czy mamy nadzieję, że to nie my jesteśmy takimi Januszami czy Grażynami. To są inni ludzie, tak? Oni są żenujący. Jak powiemy, że oni są głupi, to wiadomo, że my nie możemy być głupi, prawda? Mhm. To oni się wieśniacko ubierają, oni kupują tanie, badziewne towary gdzieś tam na jakiś, na jakichś portalach, piją piwo i uważają, że to nie jest alkohol, prawda? Plotkują, obgadują innych, to taki ich ulubiony sport. Uważają, że się znają na wszystkim, na przykład na czym taki Janusz najlepiej się zna? Na polityce, na medycynie i na piłce nożnej. Trzy, trzy ulubione dziedziny. Janusze biznesu oczywiście znają się też na biznesie, czyli wiedzą, jak coś zakombinować, jak coś nakręcić, jak zarobić, żeby się nie narobić, jak wykorzystać innych pracowników na przykład, jak wykorzystać, obejść prawo, żeby nie płacić podatków i tak dalej. Taka Grażyna na przykład za to jest ekspertką od różnych seriali, różnych show, wszystko wie, gdzie, gdzie, kiedy, co się wydarzyło, w którym odcinku. Może o tym opowiadać godzinami, może o tym pisać prace naukowe nawet. Wie, gdzie jest, gdzie i kiedy jest jakaś promocja, wyprzedaż, nie wstydzi się gdzieś tam poprosić o zniżkę, o, o towar za, po, za połowę ceny, nie wstydzi się nawet poprosić, żeby jej coś dali za darmo, no bo co? Ona ma dzieci, ona ciężko pracuje, ona y, mało zarabia, więc jej się należy. To jest też słowo klucz, że mi się należy. No i co powiemy o memach, o Januszach i Grażynach? Czy one są obraźliwe? No oczywiście, że nie są obraźliwe, bo to przecież nie my jesteśmy tymi Januszami i Grażynami, więc czemu nas to ma obrażać? Nas to nie obraża, to oni są Januszami i Grażynami, więc niech oni się obrażają, jacyś tam, jacyś tam oni, prawda?
No może jeśli ktoś autentycznie ma na imię Janusz albo Grażyna, no to może się trochę wkurzyć, no ale ostatnio popularność tych imion w Polsce drastycznie spadła. Ciekawe dlaczego, nie?
Dziękujemy, Moniko. Te memy cieszą się taką popularnością, że czasowniki januszować i grażynować już trafiły do wielkiego słownika języka polskiego.
Ale polski internet nie zatrzymał się na Januszu w skarpetkach i sandałach. Potem przyszło Make Life Harder, które zrobiło level up i zaczęło komentować i wyśmiewać rzeczywistość.
Make Life Harder podbija Instagram od czasów pandemii. Ich styl to mieszanka ironii, komentarzy politycznych i zaangażowanie w akcje charytatywne. Codzienne stories przyciągają tłumy wiernych obserwujących.
Sprawdzałam dzisiaj, na Insta mają milion sześćset tysięcy obserwujących.
No i oni mają chyba najbardziej zaangażowaną społeczność w całym polskim internecie. Ich obserwujący nieustannie ironicznie komentują storieski, podsyłają wiadomości i memy, angażują się w zbiórki charytatywne.
Uwielbiam M L H. Zazwyczaj zaczynam dzień od przeglądania ich stories.
A ja przeglądam je przed snem.
No tak. I wysyłasz do mnie razem z milionem rolek.
Czy ty lubisz stand-up?
Kocham. I nawet marzę o tym, żeby kiedyś zacząć to robić. A ty?
Kocham Magdę Kibicką. Ma niesamowitą atmosferę. Żarciki są bardzo trafione, a jednocześnie można się trochę poduczyć polskiego slangu. Czy ty kogoś oglądasz?
Lubię tego białoruskiego stand-upera, który mówi, że on jest schludny, czysty i świeży. A z polskich dobrze znam Olkę Szczęśniak, Cezarego Pontiego, Mateusza Sochę, ale tak naprawdę to nie lubię polskiego stand-upu.
Ale najlepsi stand-uperzy to i tak nasi studenci, wiesz? W zeszłym tygodniu student na rozgrzewce opowiadał o tym, jak pies został w domu sam na jakiś czas, postanowił zrobić kupę w mieszkaniu, a robot odkurzacz postanowił je e, sprzątnąć.
<laughs> Oj nie.
No i wiesz, czym to się skończyło? Gdy wrócił do domu, cała podłoga była ładnie obsmarowana.
A inny student w zadaniu, gdzie trzeba było opisać swój pokój, napisał, że jego pokój jest w stylu, który wybrała jego żona, bo on, on chciał tylko, żeby ten remont jak najszybciej się skończył.
Albo to. Zadanie ułóż historyjkę. Zmęczyłam się pracą. Cały czas przejmowałam się z rezygnacją, słuchając kierownika. On jest debilem. Z ulgą wyjechałam na weekend.
Albo kiedy trzeba napisać pytanie do odpowiedzi tak, około pół paczki dziennie. Studenci podają takie opcje. Czy pani dużo wykorzystuje papieru toaletowego? Czy używa pani masła?
Ile pani je ciasteczek? Czy lubisz jeść pielmieni? I czy pani bierze te tabletki?
No, a historia o najgorszym dniu w pracy to złoto. Jedna spowodowała Armagedon na Orlenie, kiedy w całym mieście nikt nie mógł zatankować. Inna pracowała w znanej sieciówie z kurczakami i teraz nie je mięsa w ogóle.
A inny student, będąc wegetarianinem, robił zakupy w Lidlu i kiedy szedł obok polskich kiełbas, postanowił, że rzuca ten cały wegetarianizm.
<laughs> No tak, te historie to złoto. A w ogóle jak się tak słucha o tych studentach, pracownikach, wegetarianach, to przypomniało mi się, że w polskim w liczbie mnogiej też robią się jaja z tym rodzajem. Bo jak mówimy, że pracownicy byli zmęczeni, to wiadomo, że wśród nich byli faceci. Ale jakby to były same kobiety, to byśmy musieli powiedzieć, pracowniczki były zmęczone. I to właśnie ten słynny rodzaj męskoosobowy. Studenci to mają czasem z nim niezłą zagwozdkę.
W ostatnim odcinku omawialiśmy, jak odróżnić rodzaj męskoosobowy od niemęskoosobowego, a dzisiaj trochę o końcówkach w mianowniku. W rodzaju niemęskoosobowym te końcówki w połowie podobne do innych języków słowiańskich, natomiast w rodzaju męskoosobowym są one bardzo miękkie.
Z facetem, Aniu, trzeba jak z kotem, prawda?
Głaskać? Karmić?
Ano, twarde literki zamieniamy na miękkie i powiemy Białorusini, Francuzi, Hiszpanie, Litwini, Włosi, programiści.
G zamienimy na dzy i powiemy koledzy, psycholodzy, chirurdzy. K zamienimy na cy i powiemy Polacy, pracownicy, politycy. Lub jeżeli i tak jest cy, to powiemy też Ukraińcy, chłopcy albo kierowcy. Ry zmieniamy na ży i mówimy stand-uperzy, prezenterzy, dyrektorzy.
Jeżeli mamy literki miękkie lub stwardniałe, to znaczy, że my nie możemy zamienić tych literek, bo już są miękkie albo takie, których nie da się zamienić. A więc po takich literkach w liczbie mnogiej będzie końcówka e, na przykład lekarze, nauczyciele, goście, przyjaciele, słuchacze, wegetarianie.
Mamy jeszcze fantastyczną końcówkę owie. Są to członkowie rodziny, na przykład ojcowie lub synowie. Niektóre nazwy narodowości, na przykład Belgowie lub Serbowie, prestiżowe zawody typu profesorowie, królowie i inne wyjątki, takie jak pasażerowie, menedżerowie, uczniowie, kochankowie.
O taki nieśmieszny żart ze strony polskiej gramatyki. Ale generalnie to moje ulubione zagadnienie.
Za nami kolejna porcja zupy pomidorowej. Życzymy Wam, abyście mieli jak najwięcej powodów, by się uśmiechnąć.
А если вы не знаете, что подарить близкому человеку или себе, то напомним про лучшую языковую школу польского языка Polish for Belarus. Здесь вы найдете курсы от нуля до уровня си один, который позволит вам не только свободно ярко выражать свои чувства, но и строить карьеру, бизнес, шутить, смотреть и читать любой контент без запинок и переводчика.
Чтобы попасть в нашу школу, свяжитесь с менеджером в директе Инстаграма или в Телеграме. Все ссылки в описании. А по кодовому слову «Zupa Pomidorowa» наши менеджеры узнают, что вы слушали наш подкаст, и сделают вам подарок.
Buziaki, pa!
Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa. Zupa pomidorowa.